Wpierdol po polsku, czyli misja w Auschwitz, kurwa. Witold Pilecki, oficer Armii Krajowej, który sam zgłosił się do Auschwitz. tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Pilecki daje się aresztować, by wejść do obozu. Jego cel? Zebrać informacje i zorganizować opór wśród więźniów. W obozie tworzy podziemną organizację, Związek Organizacji Wojskowej. Przekazuje światu pierwsze raporty o okrucieństwach nazistów. Pilecki pokazuje, jak wygląda piekło. Komory gazowe, tortury, głód. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku ucieka z Auschwitz. Misja zakończona sukcesem. Jego raporty trafiają do aliantów, ale reakcja świata jest zbyt wolna. Po wojnie walczy z nowym wrogiem, komunistami w Polsce. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku zostaje aresztowany i skazany na śmierć przez władze P R L. Dziś jest symbolem odwagi i poświęcenia dla prawdy. Pilecki to bohater, który ryzykował wszystko dla innych. Jego historia inspiruje Polaków do walki o wolność i sprawiedliwość. Pilecki to dowód, że prawda zawsze znajdzie swojego obrońcę. Niech pamięć o nim trwa. To nasz narodowy bohater. Pilecki pokazał, że nawet w najciemniejszych czasach jest miejsce na heroizm. Każdy Polak powinien znać tę historię. To lekcja dla świata.